Siemanko! Właśnie odpakuję swoje paczki, bo Tosia mi da, a ja jej.
Więc odpakowujemy sobie razem to, po prostu stwierdziliśmy, że na YouTube'a to będzie idealnie pasowało, nie?
Dawaj ty pierwsza.
Co dostałam, to ja już to widziałam i to jest... Nie widziałam tego.
Bo jej się myli.
I no właśnie, mi się zawsze myli. To jest instrukcja. I w środku jest iPhone. Co ja tutaj odpakuję, a Wandzia w tym razie Wam pokaże, a ja sobie odpakuję.
Nie, najpierw ty.
No dobra. Mam tutaj iPhone, on nie jest dobrze zaklejony, ale to nic, prawda? No, chusteczek. Fajne. Mega fajne.
Dawaj następny.
To się tak ściska jak na innych TikTokach, czy tam YouTubach, czy tam shortach.
W shortach.
Ściskali. W shortach ściskali tak, tak o też robili, nie wiem dlaczego, ale to jest naprawdę, naprawdę mi się to pudełko podoba po iPhone'ie, naprawdę. Ja naprawdę, ja jestem dumna z tej Wandzi. I Wandzia pewnie ze siebie też, tak?
Tak.
No. Kolejne co to tutaj mamy? Laptop! Mini laptop!
I w ogóle tu są wszystkie klawisze od prawdziwego laptopa.
Odgapiałaś od laptopa prawdziwego?
No. Tylko literki.
Apple!
Mhm.
O Boże, ja zawsze chciałam mieć. I to jest takie, jakby no, ja nie zrobiłam laptopa dla niej, ale no naprawdę, no, bo nie miałam czasu, po prostu był dla mnie za trudny. I naprawdę jest fajny. I tutaj kolejny iPhone, taki off krówki, jak na innych shortach. To są już modne naprawdę krówki, więc no fajnie. Teraz Wandę pokazuję.
Więc tak, kto to robił, Tosia?
Wanda.
Ale nie, mój prezent. Kto mi dał?
Ja.
No. Bo ja jej robiłam, a ona mi.
No przecież to widzowie rozumiem.
Pokaż swoją tą. Ja zrobiłam dla Tosi taką, a Tosia dla mnie taką. Otwieramy. Pierwsze. Ojeju, to jest taka paczka. Więc tak, pokazujemy. No bo tu jest ten różowy, biały i czarny.
No. Mhm. No.
I czarny. Pierwsze, co tu wystaje, to muszę zobaczyć. Zobaczę.
Patrzysz.
O, moja.
To razem z...
Dobra, tu jest opakowanie od zegarka. Chyba, nie wiem, co to jest. Zegarek to jest?
Tak, zegarek.
Jak ty to umiałaś zrobić?
No normalnie to jest łatwe. To jest łatwiejsze od iPhone'a.
Ja mam taki zegarek, chciałam wam powiedzieć.
Nie masz jeszcze zegarka.
Mam takiego samego, mam.
Nie, Wanda.
To co tam leży?
Gdzie?
No na stole tym dużym.
Gdzie?
I to stał. To jest w ogóle Apple. Ten różowy taki zegarek. Nie, tam w tej stronie. To jest w ogóle Apple i zobaczcie, ja mam taki sam.
Gdzie?
No ten różowy.
Ten?
Ten różowy! Ja mam taki sam z dużym ekranem właśnie.
Aha, ten. Chciałam powiedzieć tylko, że ten, co będzie ma, to jest do grania, a to tutaj to tylko godziny pokazuje i też można z YouTube nagrywać na tym zegarku i też można oglądać TikToki.
Nie mam taki sam, pokaż ten zegarek. Taki sam duży ekran. I taki sam różowy.
<laughs> Chciałam wam powiedzieć, nową kolekcję wyskoczyła z naszego sklepu.
Dobra. To jest moje, moje! Moje perfumy. Dobra.
Ale naprawdę wyskoczyły, prawda?
A co tutaj do środka włożyłaś?
No to jest folia bąbelkowa.
A ja chusteczki włożyłam. Ale fajnie. To Tosia robiła.
Pamiętajcie, najważniejsza jest w tym taśma. To jest król wszystkiego.
Dobra, następne.
Że to... Oh my god!
No zostaw ten zegarek.
Ale fajnie buci.
To jest opakowanie. Tak zobaczyłam. Instrukcja. Taki jest iPhone. O, to już jest otwarte. Więc tak, najpierw coś tam wkładam. O, zostaw
Cicho bądź.
mnie! Tam jest też folia bąbelkowa.
Wszędzie jest folia bąbelkowa.
Taka, nie, u nas nie. Taka okładka, a taki telefonik.
No tak, no oczywiście.
A jeszcze coś tu jest?
No tak, no okładka. Na telefon.
Właśnie zdradzić.
Cicho bądź. Ja to dla ciebie zrobiłam, nie.
Zamknij się.
Ale ładnie.
Zostaw tu.
Przecież ja nic nie robię. <laughs> Bo za chwilę.
Etui!
Ej, nagrywamy ten długi filmik?
No nie no. Zakładamy etui.
Etui, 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 poczekaj. O. Dlaczego ty zawsze robisz takie duże kółeczka?
No bo to jest 15. 15 ma duże.
Dobra.
Tak jak Dominika. Dominika ma chyba...
15.
No. Boże święty.
Otworzyliśmy. Teraz jeszcze coś tu jest. <gasps> Coś tu jest. Nie to. Coś tu jest napisane. Co tu jest napisane, Tosia?
No to są kolory, ale one tak, one to są białe ogólnie.
Zobaczmy. Oj, coś tu się tam...
No bo ty to ucz.
Te
Właśnie są trochę za małe. Chciałam powiedzieć.
są wyśmienite.
Ale to ładne, ale piękne. Patrzcie, jaką ładną ma bransoletkę normalnie.
Ja mam to.
Team Arbuzik normalnie.
Ja mam to.
No właśnie. No nie.
A ty nie masz, bo to jest mój dom.
No i co? No i co? Mieliśmy się nie kłócić.
Aha. No dobra, przepraszam.
Wiesz co? Może zrobimy bazę.
A miałaś mi różne paznokcie zrobić, a nie tylko jedno.
Przecież mi nic nie powiedziałaś.
Chociaż ja ci zrobię taki zestaw do zrobienia paznokci.
No bo właśnie już to nie zdążyłam. Mama mnie wołała do kąpania. Nie zdążyłam. To jest po prostu do tej paczuszki do robienia, tak wiesz, no, do ściska. Da. Nie tak na YouTube, weź to! Nie patrzcie na nią.
<laughs>
Ona tylko... Fu! Popi, po, po, popi, po, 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 popi, po, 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 popi, po.
Właśnie to robię.
Popi, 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 po, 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 popi, po. Ej, naprawdę. Wanda, przestań, bo to moja siostra ogląda.
Naprawdę?
No. Może.
Pozdrawiamy Hanię.
Kiedyś...
No daj buziaczki tej. Popi, popi.
A wiesz, że ten...
A moja mama mi pozwala. Popi, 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 popi.
A moja nie.
Ale to nie chodzi o twoją mamę.
No to zobaczymy, jak zobaczę ten filmik, to zobaczę. Powie ci coś. Mamo, ona po prostu, ona mnie zmusiła na to.
Nie, ona chciała, proszę panią, ona chciała.
Nie, nieprawda.
Ona chciała. Ona chciała.
Nie!
Ona powiedziała tak, nagrywamy YouTube'a.
Nie!
Ona tak powiedziała, proszę panią.
Mieliśmy się nie kłócić.
Proszę panią, ona tak powiedziała.
Dobra, przestań już. Nie powiedziałam tak, okej?
Powiedziała ciocia.
Razem chcieliśmy. Nie, ty nie jesteś moją kuzynką.
Nie.
Ty nie jest twoja ciocia.
Nie. Tak, jest.
Nie. Od kiedy?
Mhm. Od dzisiaj. Od kiedyś nie mam.
Boże, Wanda. Naprawdę masz to z komiksu, te perfumy. Mieliśmy się nie kłócić.
No dobra.
Ej, te łóżko jest takie fajne do skakania. Pop, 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 jak piłka. Pop, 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 pop.
Dobra, nie wiem, gdzie jest drugie, ale jeszcze mamy.
Dobra. A wiesz co? Wiesz, że my, taka moja koleżanka Sandra ze szkoły, to ona...
Wiem, o którą ci chodzi.
No, nigdy jej nie widziałaś, to nie wiesz.
Ale wiem.
No i ten, ona, my razem, nie wiem, jakby ci to powiedzieć. A ty tak w ogóle, to z kimś w ogóle pijesz razem z kubka, czy coś? Z jakąś koleżanką pijesz z kubka, czy coś?
Co? Co?
Boże <laughs> święty, jaka kucha! Czy ty pijesz z jakąś koleżanką?
Piwo?
Nie! Pijesz z kubka.
Ale co z kubka?
No jakieś picie na przykład.
No z tobą.
Soczek. Jak to ze mną?
Z tobą kiedyś byłam.
No, a ja piję z Sandrą. Nawet teraz muszę się nauczyć właśnie ten, no.
A tu jest drugie.
Jeść! Muszę się teraz nauczyć jeść z nimi. Więc...
Dobra, pasy odkładamy do opakowania.
Co ty tak długo to pokazujesz?
No bo przecież mi tyle tego zapakowałaś.
Ale te paznokcie tak długo właśnie. Tyle nie zapakowałam. To chyba ty tylko 3 rzeczy mi dałaś.
Nie, jeszcze te obrazki.
Ale mi chodzi o te dość. Boże, zegarek mi się nie chce zapiąć. Gówno mać.
Idź do mamy.
To ja sobie do torby spakuję mojej, okej?
Mhm.
Albo nie, sobie założę.
Więc tak. Pierwsza rzecz jest pokazana.
Po co ty chcesz jeszcze pokazać, Wanda?
Bo w tym pudełku były jedno opakowanie takie. Jeszcze coś tu jest. Nie ma nic. Tylko to.
Zapnę, zapnę, Wanda, zapnę. O, zapięłam. Dobra.
A, jeszcze jest, nie zauważyłam.
Wanda, wiesz co, ja na YouTube widziałam twój filmik, że chciałaś się widzom pochwalić, więc się chwalisz.
Nie.
Tak?
Ale czym?
No, jak czymś tam powiedziałaś tak, widzowie, chciałam wam się czymś pochwalić.
Panda i Tosia.
Wiesz co, bawimy się w tę siostrę?
No dobra, widzowie, już muszę mnie kończyć, bo będziemy się bawić w ogóle w takie.
No właśnie. Ale przecież my jesteśmy już duże i musimy się bawić.
No nie będziemy się bawić, tylko będziemy rysować.
No właśnie, bo my jesteśmy fankami rysowania.
Właśnie rysowania!
<gasps> Tymi twoimi nosakami, tymi wiesz. Jest naprawiony?
Aha, nie. Dobra, pa pa!